Cześć, witajcie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam coś, co raczej nikt z was nie robi, a może wam to urozmaicić grę. Pokażę wam, jak dodać własną formowalną cywilizację w Age'u. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy w edytor map. Wybieramy, na jaką mapę chcemy dodać cywilizację, w moim przypadku będzie to mapa świata. Zjeżdżamy i wybieramy formowalne cywilizacje. Klikamy dodaj nową formowalną cywilizację. Idziemy do miejsca, w którym chcemy, aby się znajdowało formowalne państwo, w moim przypadku Europa. Teraz klikamy przycisk na górze, formowalna cywilizacja, żadne. Szukamy państwa, które chcemy, aby od teraz dało się utworzyć, pokażę wam na przykładzie hospodarstwa mołdawskiego. Klikamy na dodaj cywilizację i wybieramy państwo, które będzie miało możliwość utworzenia. Teraz wyklikujemy prowincje, które będą potrzebne. Nie gwarantuję, że do hospodarstwa mołdawskiego powinny być akurat takie prowincje, bo jest to tylko przykład. Teraz klikamy w wybraną prowincję i ustawiamy ją jako stolica. Klikamy zapisz i wchodzimy na jakikolwiek scenariusz, na którym znajduje się kraj, który może utworzyć te państwo. Gotowe, jeśli teraz państwo się pojawiło w zakładce decyzje, to znaczy, że zrobiłeś wszystko poprawnie. To tyle, mam nadzieję, że Ci pomogłem lub urozmaiciłem Ci rozgrywkę. Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia łapy w górę i suba. Pa!